Just feel the weight of the weapon, sweetheart.
<laughs> I can feel the weight of someone's weapon.
Hey, you're the one to blame on that front.
Can I fucking go now or fucking what? Ooh, you fucking twat! Right in the fucking happy sack!
Perhaps you'll be cured of your little antisocial condition, mate.
Carl, my man.
Mr. Leone.
Looks like this piece of shit was right. You did a real number on those Forelli losers. Now it's time the Forellis found out what it means to screw with Salvatore Leone. How would you like to hit the St. Mark's Bistro?
A hit in Liberty City? Cool, but I'm gonna need some backup.
Take who you want.
Well, I usually use these two.
Hey, remember all those jobs we did together? Huh? Huh? You and me, Carl, remember? Huh? You know, you used to call me Killer Ken. Ken the Killer? Killer? Ice Cold Ken. That's me.
And him too, I guess. All right, you guys better get out of Las Venturas fast. I'll be in touch.
What about your backup, man? Will you be all right without us?
Of course he will, you fucking moron! Come on!
A little less waiting around.
Oh, hey there, you.
Ever had too much sex you went blind?
Bob.
Molesta ewenement.
Sup, Betsy? Hi, friend. I'm digging that new cologne. You piece of shit.
Wrócić równowagę, wiesz, nie jesteśmy tu przez przypadek. Czas,
Znów obrać wspólną drogę, w końcu rozliczyć się z każdym wrogiem.
Czas, znów przywrócić równowagę, bo my nie jesteśmy tu przez przypadek.
Myśląc, że to koniec, popełniłeś wielki błąd, bo co powiesz dziś, gdy wracamy na front, co? Wracamy, pseudorap zalicza glebę. Tego tronu lipa, do domu wypad, powczuwaj się przed lustrem, ja dam ludziom styl, nim na zawsze usnę. Oni gdy słyszą molestę, mówią respekt, dlatego wciąż tu gram, wciąż tu jestem. Moje 5 minut, co trwa już dekadę, przetrwałem, choć wiele żmij pluło jadę. Powiedz, kiedy potraktowałem to jak biznes, kiedy choć raz poszedłem na łatwiznę, co?
Miałeś swoje dni chwały, ale o nich dziś zapomnij. Właśnie się pali twój pomnik.
Kto tworzy rap grę, a kto jest tylko pionkiem? Kto dał ci elo? Kto zjara pierwszą piątkę WD z ziomkiem? Lilu bity, wie co jest? Uwaga, Molesta wraca, do studia gnoje. No i te dzieciaki nie tracą zajawki. Pamiętasz osiedlowe akcje? Poczuj zapach. Drogą z ławki do klatki i z klatki na ławki. Trafić za kratki za zawartość dulawki bzdurą, to jest chore. Znów dostaję korby, bądź spokojny, wilk nie wychodzi z formy, bo hip-hop to nie gówno, tak jak werba czy norbi. Nie będę nieskromny, jeśli powiem o przytomni. Podwórko daje miłość, ja odpłacam tym samym. Styl warszawskich ulic, adres membrany, wciąż nastukany, ej, ty, weź to doceń, te koncerty, melanże i nieprzespane noce.
Znów obrać wspólną drogę, w końcu rozliczyć się z każdym wrogiem.
Znów przywrócić równowagę, wiesz, nie jesteśmy tu przez przypadek.
Znów obrać wspólną drogę, w końcu rozliczyć się z każdym wrogiem.
Znów przywrócić równowagę, bo my nie jesteśmy tu przez przypadek.
Działamy na nich jak terapia szokowa. Od nowa niszczą, zamiast to budować. Trudno jest nawet ich sklasyfikować. Szukają treści, ale jej nie ma. A cena wiedzy to
Private function, invitation only. Oh yeah? Well, Mr. Leone says otherwise. What did you expect? It's America. Hey, what? You want a home in, huh? Oh!
Coming to get you, cheesecake.
You want to shoot you as well?
Face, huh? This is flight CJ-101 out of Liberty City, requesting final approach to Las Venturas International. Over.
Flight CJ-101, you are cleared for landing on runway 3.